Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Shichiro, witamy w trzecim odcinku z gry Age of Empires. Mieliśmy zwiedzić, co tu się dzieje, ale chyba nie zdążymy, bo mnie zaraz tutaj coś wyeliminuje. Mam mniej HP, ile mam tutaj? 5, a ja mam 8, o kurde, to jeszcze celniejszy jestem, no. To może jednak rozwalimy go, co? Co wy na to? Dobra, dawaj, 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 dawaj. Zaraz mi podkładka z biurka zjedzie, muszę poprawić. A mnie zladżyło. Jezu, myślałem, że mi się gra wysypie jeszcze trochę. Gdzie ty tu popłynąłeś, ziomeczku, kurde. A, lecą do mnie, lecą. Skubaniuccy, no. Dobra, ty masz płynąć tutaj. A wy sobie podejdźcie tutaj. Całym wojskiem. Bierzcie ich, bierzcie ich. Rozwalajcie. Dobra, wy możecie tu stać. Czy ja mam coś takiego jak katapulta? Okej. Co ja tu jeszcze? Już chyba nic więcej nie mogę, nie? Ja bym sobie tutaj wieżę postawił. O tak. To będzie dobre, to będzie dobre. Nawet bym tutaj wieżę postawił. Co zaraz uczynię. Oni gdzieś tutaj mają skubaniuccy. Gdzieś tutaj mają doki. Także trzeba ich rozwalić. Nie wiem, czy to ludzi mi zabiera. Mam nadzieję, że nie. Przejął mi. Skubany, no. Dobra, was walimy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj. Wy mi zrobicie... To nie kosztuje za dużo. Stawicie mi ją gdzieś tutaj. Ty też tutaj podejdź.
Ty też tu. Też tu. Tak będziemy się, wiecie, posuwać, posuwać, posuwać do przodu. Z tym wojskiem sobie odejdę tutaj trochę, żeby tutaj robotników za bardzo nie pykać. Jest budowniczy jeden. No odejdź! Zbagowali się. Za gamonie, no. No idźcie! No nie przejdą. Barany jedne, no. O kurde, dobra, jest. Nie wiem, czy jestem w stanie ją tutaj zbudować, ale spróbuję. Może mnie nie zniszczą od razu. A jak tak, to najwyżej. No nie ruszą się. Mam dwóch ludzi na minus. Dobra, może się zniszczą tutaj. <laughs> Odblokują się teraz. Dobra, ludzie, walczcie, bo kurde, przypał jest. Okej. Ty też tu. Wy sobie strzelajcie stąd. Łucznicy do pomocy. Już powoli w nich wchodzę, nie? Dziwnie to brzmi ogólnie, ale no tak, tak jest. Dobra, łucznik będzie zdjęty niedługo. Tu masz podpłynąć. Ty też tu masz podpłynąć.
Łuczników już nie mam. Cholipka, no. Dobra, musicie zaczekać na łuczników. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięciu łuczników. Podesłałbym tutaj katapultę. Aj, dupa tam. Was też bym wycofał tutaj gdzieś. Powiedzcie mi, co wy tutaj robicie w sumie? W sumie to nic nie robicie. No to kamień, kamień, jazda, ziomki, kamień, kamień, kamień. Kamień, papier, nożyce. Wszystkie upgrade'y, co można. Jedziemy z tematem. Już żadnego chyba nawet nie możemy. Upgrade'u dalej, jak nie mogłem, tak nie mogę. Kurwa, co jest? <laughs> Wiem, że dowiem się i się pseudo dowiedziałem, ale jednak się nie dowiedziałem. Dupa blada, no. Sentry Tower, no dobra. Watchtower, okej. Akademia jest. Dobra, jeszcze jednego ziomka takiego sobie zrobimy. Akademia. Tu jest. Okej.
Tarai.
Workshop. Jest.
Okema.
Town Center. No mam Town Center gdzieś tutaj.
Logan.
Temple. Gdzieś tu mam. Któreś to było to. To jest. Farma jest. Market jest. Tu gdzieś był market, nie? Który to był market? Cholipka. Gdzie mam market? Budowałem do cholery jasnej market, no. Nie mam marketu?
Tarai. Bombus.
Nie, to jest market. Aż dupa.
Bombus.
Stable, archer range, small. Doki.
A tu jeszcze są upgrade'y, z dupy dałem, już wiem, o co chodzi. Czaję. <laughs> Wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi. Ogarnęliśmy. Wszystko było ok, tylko nie było ok to, że zapomniałem o tym. Tu są upgrade'y przecież do tego, które powinienem wykonać. Zaraz będziemy mieli końcówkę dopiero w trzecim odcinku. Jak ja jestem głupi. No ale dobra, ogarniemy to przecież. Mam tu jakąś łódkę. Hu, hu, hu. Najwyżej mi doki zniszczą. Ale ja im też zniszczę. Ahaha. 1-1 szmato. A ja wiem, co zrobię. Naprawiaj to. Hu, hu. Dobrze, dobrze, Shichiro, myślisz. Mam łuczników? Idą łucznicy. No, gdzie? Okej, walczcie, ładnie. Ty też walczyć idziesz. Ty też idziesz. Całe te wojsko. Nadciągamy, nadciągamy. Jest, mamy to. Create, teraz mam tak. Sentry Tower. Zrobimy gdzieś tutaj.
Ibotade. Erectus.
I jeszcze jedno zrobimy za chwilę.
One. Thomas. One.
Nie wiem, gdzie oni mają tych wojowników, ale zniszczymy wszystko po kolei tak naprawdę. Będziemy tutaj takimi, wiecie, siejącymi zniszczenie barbarzyńcami, nie?
Ibotade.
Oh yeah, zrobimy tutaj z tego wszystkiego ruiny. Naprawdę będą to totalne ruiny, no tak jak mówię, nie? Katapulta OP shit.
One. Ibotade.
No zniszczcie ich. Wy tu. Katapulta tu. Łucznicy jazda z tematem.
One.
Ile to jeszcze ma wytrzymałości? Maluteńko, jazda.
Erectus.
I ty możesz sobie zbudować Sentry Tower gdzieś tutaj.
Dobra, podjedź i zniszcz to, bo jak to będzie zniszczone, to już będzie w ogóle epicko. Wy możecie to niszczyć, wy możecie to niszczyć i będzie gitarka, myślę. Budujesz, ziomeczku? Budujesz. Już ogarnąłem, o co chodzi. Słonia mają! Kurde, no tak, tu słonie były, w ogóle epickie to jest. Gdzie mam te statki swoje? Aha, nie damy rady jednak tutaj, okej. Pyk i cyk. Nie, może zdąży jeszcze. Ci jak tu w ogóle polecieli, co oni tu robią? Kurde. W ogóle, no barbarzyństwo, naprawdę. Któryś to zacznie naprawiać? Chyba nie. Market area. A że u siebie chyba muszę to zrobić. A to dałem dupy chyba.
Bombus.
Chyba muszę. Nie wiem, gdzie to muszę zrobić. To jest to. Market area. Nie wiem, co znaczy market area, ale okej.
Abadantes. Umbis.
Może o to chodzi. No trochę kamienia zmarnowałem, no cóż. Spokojnie. Ich wyeliminujemy przynajmniej. Ty też tu idź. Płyń se tu. Okej, tu też mają. Ciekawostka. Nie wiem, będę musiał przeczytać, co znaczy market. Jestem po prostu tępą osobą. Już sprawdzamy, bo jestem zbyt tępy, nie wiem, co jest market po angielsku. Tyły, umacz. Area. Zaznaczany obszar. A gdzie jest zaznaczony obszar? Nie wiem, będę kurwa wszędzie wstawiał, nie?
Umbis.
To są chyba te ruiny, nie? A nie, tu jest chyba zaznaczony. Dobra, już czaję. To jedziemy wszyscy na to. Ty na to. Ty tutaj. Jeszcze jakieś wojsko mam może? Robol, no trudno, no to <laughs> jazda z tematem. Gdzie ja jestem? To jest zaznaczony dla nich ten miejscowa, okej. Chodźcie tu. Sklepaliście? Sklepaliście, no to jazda, płyniemy. Dobra, nie ma co z nimi tutaj klepać, z tymi tutaj. Dobra, to rozwalajcie. Victorious, okej.
The demoralized Tyrrhenian troops flee before the blades of your disciplined soldiers.
No dobra, okej. Nawet nie musiałem zrobić, po prostu to wygrałem, okej. <laughs>
With the ruins and mineral resources of the region secured, the conflict will surely not last much longer.
O kurde.
After having acquired a valuable artifact for the Minoans, you have discovered that they plan to pay you not in coin, but in blood.
Dobra, dobra. Back, back, back. Mogę tu zapisać? Nie mogę tu zapisać. A to dziwnie, no. Okej. Dobra, w końcu się udało, naprawdę w końcu się udało. Wystarczyło tutaj w zaznaczonym obszarze. Ja nie wiedziałem, o co chodzi. Nie wiedziałem, że tam po prostu myślałem, że to jest, wiecie, no dobra, no. Ale udało mi się, skończyłem. Trochę inaczej niż gra to przewidziała. Po prostu wyeliminowałem przeciwnika dosłownie, pomijając dwa tutaj warunki. Także no i tak chyba dobrze, także no mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to wiecie, co zrobić. Zostawiajcie łapeczkę w górę i komentarz, a ja niedługo będę widział, czy to wszystko wam się podoba. Mam nadzieję, naprawdę wierzę, że tak. Także trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, cześć.